Ciebie się, przecież tak kochałeś je. My wciąż cię tak mocno kochamy, jakbyś cały czas tu był.
W programie artystycznym wykorzystamy teksty, które będą recytowali laureaci konkursów recytatorskich, powiatowych i diecezjalnych, a także laureaci konkursu piosenki papieskiej w Legnicy. Odbyły się one w ubiegłym roku szkolnym, a nasi uczniowie zajęli w nich czołowe miejsca.
Ojcze święty, błagamy Cię, miej w opiece cały świat. Oręduj uboga za nami, niebios bramy otwórz nam. Beskidy śmieją do Ciebie się, przecież tak kochałeś je. My wciąż Cię tak mocno kochamy, jakbyś cały czas tu był, jakbyś cały czas tu był.
Żaden człowiek nie ma ścieżek gotowych,
Rodzimy się jak gąszcz,
który może zapłonąć, podobnie jak krzak Mojżesza.
lub może uschnąć.
Ścieżki trzeba przecierać wciąż, bo mogą zarosnąć na nowo. Przecierać je trzeba tak długo, aż staną się proste prostotą i dojrzałością wszystkich chwil.
Oto każda chwila się otwiera każdym czasem. Staje jakby cała ponad sobą. Znajdujesz w niej ziarno wieczności.
Człowiek każdy idzie przed siebie, podąża ku przyszłości. I narody idą przed siebie, i ludzkość cała. Iść przed siebie to znaczy nie tylko ulegać wymogom czasu, pozostawiając stale za sobą przeszłość.
Z wielkim wzruszeniem i dumą wspominamy dzień 6 czerwca 2007 roku, w którym papież Jan Paweł II, niekwestionowany autorytet, najwybitniejszy nauczyciel i wychowawca naszych czasów, wielki przyjaciel dzieci i młodzieży, został patronem naszej szkoły.
Papież kochał ludzi, ale pierwszeństwo dawał najmłodszym, ponieważ oni mieli przed nim miejsce w sercu Chrystusa.
Tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, na które czekamy.
Wyrastają przez miłość i potem tak nagle dorośli. Trzymając się za ręce, wędrują w wielkim tłumie. Serca schwytane jak ptaki, profile wskazane w półmrok. Wiem, że w ich sercach bije tętno całe ludzkości. Trzymając się za ręce, usiedli cicho nad brzegiem. Pięć drzew i ziemia w księżycu. Niedoszeptany tli trójkąt. Mgły nie ćwiły się jeszcze. Serca dzieci wyrastały nad rzekę. Czy zawsze tak będzie? Pytam. Gdy wstaną stąd i pójdą? Albo też jeszcze inaczej. Kielich światła nachylony wśród roślin odsłania w każdym z nich jakieś przedtem nieodkryte dno. Czy zawsze tak będzie? Pytam. Czy potraficie nie popsuć? Czy zawsze będziecie oddzielać dobro od zła?
Staramy się żyć i postępować w myśl bezcennych wskazówek przekazywanych przez naszego wielkiego patrona. Jego słowa stały się dla nas najpiękniejszym drogowskazem.
Myśli w roku rodziny, myśli Jana Pawła II przenikają naszą rzeczywistość i wskazują na wartości, które nigdy nie straciły na swej sile i aktualności.
Obowiązek służby życiu spoczywa na wszystkich i na każdym z nas, ale odpowiedzialność ta w szczególny sposób spoczywa na rodzinie, która jest, jak pisze Gaudium et Spes, wspólnotą życia i miłości. Drodzy bracia i siostry, ani na chwilę nie zapominajcie o tym, jak wielką wartością jest rodzina.
Gdy już jesteś w niebie, patrzysz na nas z okna Ojca. Teraz my już bez Ciebie mamy wydać słów Twych plon.
Wierzymy, że patrzysz teraz z góry, z okna swego Pana i uśmiechasz się do nas. Obiecujemy Ci, Mistrzu, że
Zrobimy wszystko, aby być godnymi Twojego wielkiego imienia.
Janie Pawle, nasz patronie, Twoja wielkość pomnikowa nie przeminie, nie zatonie w akademiach, w pięknych słowach. Janie Pawle, nie zagaśnie sława Twoja pośród nas. Będzie świecić światłem jasnym w salach szkolnych naszych klas. Chcemy razem, nasz patronie, iść wciąż śladem Twoich stóp, by w nas samych, w naszym gronie, Bóg swą cząstkę znaleźć mógł.
Przybywamy, Ojcze Święty, dziś do Ciebie, by miłość polskich dzieci Tobie dać. Staropolskim szczęść Boże, Ojcze Święty, Cię witamy. Szczęść Boże, Ojcze Święty, Cię witamy. Staropolskim szczęść Boże, Ojcze Święty, Cię witamy. Szczęść Boże, Ojcze Święty, Cię witamy. Pragniemy Tobie, Ojcze, podziękować za te lata, któreś Kościołowi dał, za cierpienia i ból, któreś Bogu ofiarował. Dziękujemy, Ojcze Święty, dziękujemy. Za cierpienia i ból, któreś Bogu ofiarował. Dziękujemy, Ojcze Święty, dziękujemy.
Ojciec Święty Jan Paweł II szczególnie umiłował dzieci i młodzież. Potrafił nawiązać z młodymi ludźmi kontakt. Żartował, opowiadał anegdoty. Wspólnie śpiewał, czerpał od nich młodzieńczy entuzjazm, siłę i pogodę ducha. Widział w młodym pokoleniu przyszłość i nadzieję świata. Jako pierwszy papież w dziejach Kościoła napisał list do dzieci.
Módlcie się, dziewczęta i chłopcy, abyście rozpoznali, jakie jest powołanie i abyście mogli później iść wielkodusznie za jego głosem. Bóg was miłuje, drogie dzieci, i to właśnie pragnę wam powiedzieć.
Hej, hej!
Hej, hej! Pośród niesnasków Panu uderza ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otwarty tron. Ten przed mieczami tak nie uciecze, jako ten Włoch. On śmiało jak Bóg pójdzie na miecze, świat mu to proch. A trzeba mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat.
Twarz jego słońcem rozpromieniona, lampą dla sług. Za nim rosnące idą plemiona, światło gdzie Bóg.
Na jego pacierz i rozkazanie, nie tylko lud. Jeśli rozkaże, to słońce stanie, bo moc to cud. A trzeba mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat. Hej, hej! Hej, hej!
Oto i żyje masywny światło do naszych rąk. Kupiec aniołów diabeł omiata dla niego tron.
On rozda miłość, jak dziś mocarze rozdają broń. Sakramentalną mocą pokaże, świat wziąwszy w dłoń. A trzeba mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat. On przez narody uczyni bratnie, wydawszy głos, że duchy pójdą w cele ostatnie przez ofiar stos. Moc mu pomoże sakramentalna narodu stu, że praca duchów będzie widzialna przed trumną tu. A trzeba mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat. A trzebaż mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat. Hej, hej! Hej, hej!
Dzieci na całym świecie uwielbiały spotkania z Ojcem Świętym. Licznie przybywały na spotkania z nim, również pisały do papieża listy i wiersze.
Uczniowie naszej szkoły w tomiku pod tytułem Janowi Pawłowi II w pierwszą rocznicę nadania imienia szkole zapisali własne teksty wierszy, a wśród nich znalazł się list do Ojca Świętego Darii Jabłońskiej, obecnie studentki.
Piszę do ciebie list, ojcze drogi, i mam nadzieję, że doniesie go halny wiatr, powycierałby trudne ścieżki twej nogi, lecz zawsze wracałeś do kochanych Tatr.
Trudno pogodzić się z twoim odejściem i łza płynęła z niejednego liczka, lecz krok był tylko przejściem, by w niebie chodzić po złotych uliczkach. Święty, spojrzyj czasem na nas z góry, przypomnij sobie naszą miłość do ciebie i rozwój te czarne burzowe chmury, które przez nas są na tym najjaśniejszym niebie.
Już kończę mój list do ciebie, tatusiu, i mam nadzieję, że na list odpowiesz. Ja wiem na pewno, nie będzie wzruszeń, ale o tym w innym liście opowiem.
2007 roku Smolnik, o tym wiecie. Nasza szkoła imię swoje podała na necie. Głosy uczniów i rodziców i nauczycieli policzono, ogłoszono, by wszyscy wiedzieli. Nie ma lepszego od Jana Pawła II. Nie ma lepszego od Jana Pawła II.
Święto szkoły obchodzimy dnia 6 czerwca. Wtedy wszyscy się cieszymy, życząc sobie szczęścia. Razem z nami jest nasz patron, duma naszej szkoły, aby czuwać tu nad nami w doli i niedoli.
Nie ma lepszego od Jana Pawła II.
Nie ma lepszego od Jana Pawła II.
Posłuchajcie, mądrość woła i do nas przemawia. Swym przykładem i słowami krzepi nas, pozdrawia. Jego miłość, prawda, dobro są drogowskazami dla tych, którzy go przed laty patronem wybrali.
Nie ma lepszego od Jana Pawła II. Nie ma lepszego od Jana Pawła II.
2011 maj Bóg decyduje. Świat się modli, gdy Jan Paweł śle nam gesty czułe. Jak za dawnych dobrych czasów w oknie Pana stoi, nikt już dziś nie czuje strachu, nie lęka, nie boi.
Nie ma lepszego od Jana Pawła II. Nie ma lepszego od Jana Pawła II. Zostań z nami! Zostań z nami!
Pasje nasze sport i teatr w swej osobie łączy.
Podziwiamy jego talent, urok i zdolności. Ducha mocy, dar modlitwy, poczucie godności. To patrona Jana Pawła niezwykłe wartości. Nie ma lepszego od Jana Pawła II. Nie ma lepszego od Jana Pawła II.
Dorosłym Ojciec Święty przypomniał, że
Dzieci są uśmiechem nieba powierzonym ziemi. Są prawdziwymi klejnotami rodziny, społeczeństwa. Są radością Kościoła.
Wszystkim ludziom na kuli ziemskiej mówił:
Nie lękajcie się być świętymi! Taki duży, taki mały może święty być. Taki gruby, taki chudy może święty być. Taki ja, taki ty możesz święty być. Taki ja, taki ty możesz święty być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda.
Kocha bliźniego jak siebie samego, święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego, taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje, bo święta załoga kocha tylko Boga. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje, bo święta załoga kocha tylko Boga. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Gdzie można dzisiaj świętych zobaczyć? Są między nami w szkole i w pracy. Gdzie można dzisiaj świętych zobaczyć? Są między nami w szkole i w pracy. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być.
Pod choinkę mały Lolek dostał nowe narty. Chciał od razu je założyć. Był dosyć uparty. Mama rzekła wtedy: synku, zaczekaj do jutra. Nie chcesz chyba, żeby lampa nam się stłukła. Nowe narty to nie zając, nie uciekną w łąkę. A przecież jak je założysz, to prześcigniesz zające. I tak oto drewniane deski w kącie do niedzieli stały. Lolek ciągle na nie patrzył, wytrzeszczając gały. A kiedy mama w końcu narty przypiąć pozwoliła, Lolek pomknął jak z petardy, aż się zakurzyło. Na Zawracie dawno temu z niejakim Ciesielskim Lolek, będąc już dorosłym, znów założył deski. Nagle burza, nagle ciemność, śnieg, mróz i wichura. Żywej duszy nie uświadczysz w górach, ni piechura. Do schroniska w pięciu stawach dotarli o świcie. Lolek stracił jedną nartę, lecz ocalił życie. Pozostała druga narta, stoi w Wadowicach. Można nią się w domu Lolka teraz pozachwycać.
Ojciec Święty głosi miłość narodom całego świata. Pragnął w imię miłości zjednoczyć wszystkie narody.
Jan Paweł II jest jedynym, niepowtarzalnym autorytetem moralnym naszych czasów. Każde jego słowo sprawia, że choć w części staramy się być lepsi, doskonalsi.
O tym, jak bardzo Jan Paweł II porusza każde serce, świadczy wiersz napisany piórem naszej lokalnej poetki, pani Krystyny Wajdy-Chorodko.
Został on opublikowany w czasopiśmie Niedziela, z czego jesteśmy bardzo dumni. Oto jego fragment.
Widziałam słońce chylące się w pokłonie przed horyzontem, gdzie skryć się chciało zmęczone wędrówką dnia wczesnej wiosny. Widziałam kogoś, kogoś wielkiego, kto podobnie słońcu szukał schronienia, zmęczony chciał do domu ojca. Słońce wiedziało. Było takie inne. Krzyczało widokiem, czy świat zrozumiał? Świat nie chciał pojąć. Oczekiwanie przeplatało się z napięciem. Była modlitwa, strach, nadzieja. Nadzieja na cud, że nie stanie się to, co stać się miało. Słońce skryło się. Tuż, tuż za nim zniknął ten, który serce swoje dzielił, dzielił. Nie było końca tego dzielenia. Ten, który ziarenka miłości po świecie rozsiewał. Ziarenka podobne promieniom słońca. Słońce wstało o świcie. On nie kładł się wcale.
Pontyfikat Jana Pawła II zmienił bieg historii świata, przemienił świadomości i serca setek milionów ludzi. Zbrójmy się w miłość jak on i głośmy ją w swoim otoczeniu, w domu, w szkole, na podwórku. Kierujmy się miłością.
Nie
Miłość mi wszystko wybaczyła.
Miłość mi wszystko wyjaśniła.
Miłość mi wszystko rozwiązała. Miłość mi wszystko wybaczyła.
Dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała, na że się stałem równiną dla cichego, otwartą przepływu, w którym nie ma nic z fali huczącej, nieopartej o tęczowe pnie, ale wiele jest z fali kojącej, która światło w głębinach odkrywa i tą światłością po liściach nieosrebronych tchnie. Więc w tej ciszy ukryty ja, liść, oswobodzony od wiatru, już się nie troskam o żaden z upadających dni, gdy wiem, że wszystkie upadły.
Z tylu stron, z tylu dróg pielgrzymował polski lud. Błagać tu matkę swą, żeby Częstochowska pani orędować chciała za nim chwilę złą. Z miasta do miasta, z wsi do wsi,
Ze świątyni do świątyni, z domu do domu, już tyle lat, miesięcy, dni, od rodziny do rodziny, jasnogórska monarchini.
Królowa Polski wędruje, swoimi dziećmi się opiekuje.